Siemano w nowym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na postępowym i jak widzicie, nasz największy bydlaczek stoi sobie, oj, co tak szybko, e, stoi sobie podpięty do dosyć wielkiego agregatu, dlatego dzisiaj też z tej opcji skorzystamy, że jest to wszystko podpięte i zrobimy sobie ostatnie pole. Jak widzowie dalej nie słyszeliście o tej stronie, to chyba jesteście troszeczkę zacofani, bo tutaj możemy na przykład kupować grę Farming Simulator dwadzieścia dwa dwadzieścia dziewięć procent taniej, czy Fifkę, czy Forza Horizon, czy kompletnie inne gry można kupić po taniości. Link oczywiście macie w opisie, ale to jeszcze nie koniec. Ponieważ razem z tą stroną organizujemy dla Was konkurs, którego link też macie w opisie, możecie wejść. Musicie polubić mnie na Instagramie oraz tą stronę na Instagramie, czyli Instant Gaming, wpisać nazwę gry, jaką chcecie po prostu wygrać, przykładowo Farming Simulator dwadzieścia dwa i kliknąć wziąć udział. I już bierzecie udział w konkursie, jeżeli nas obserwujecie. No, kultywatorem, tak to nazwijmy. Wy, wy napiszcie hashtag kultywator, a wam przypnę serduszko. I dzisiaj też z ważnych rzeczy, ja czekam, aż no, odstawi mi tego Mercedesa ten gangster cały. E, tutaj jak widzicie, wszystkie problemy zostały ogarnięte, bo wszystko zostało elegancko załatane, jest równiutko kostka położona. Mercedes ma stać w tym miejscu, o której on tutaj będzie stał. Nie wiem, nie wiem widzowie, naprawdę nie wiem. No czekam, aż on go tutaj podstawi, dlatego na początek na pole nie jadę, tylko jadę jeszcze do biogazowni oddać e, zestaw, który służył nam do zrobienia kiszonki, bo jak widzicie, kiszonka jest, ona może zarówno e, nie jest po prostu, jeżeli chodzi o ułożenie gdzieś tej plandeki, ale to nie jest wielki problem. Taki zestaw może na tą serię kiedyś się pojawi. Jak na razie tego pana Klasa oddajemy, ze względu na to, że to nie jest nasze, tak jak wam mówiłem wcześniej przy chyba akcji koszeniu e, tego wszystkiego, czyli tego wszystkiego, czyli kiszonki, no to właśnie to pożyczyliśmy, to nie jest takie o, że o, o, nasze, nasze bogactwo i w ogóle. To to wszystko było wzięte na usługi, mm, zapłacone i teraz jest czas, żeby to oddać, dlatego sobie pojedziemy, póki i tak mówię, czekamy na nich. E, biorę od razu przyczepę. Śmieszna kwestia, przyczepa też widzowie nie jest nasza, e, jakbyście się zastanawiali. I ja sobie, czekajcie, dobra, wy to oglądacie chyba widzowie Wigilię, także wszystkiego najlepszego ogólnie z okazji świąt, bo które już się, można powiedzieć, że ta Wigilia dziś rozpoczyna te święta, bo tak w praktyce to one są w sobotę i w niedzielę. No ale tak czy siak wszystkiego najlepszego z okazji świąt, w sobotę i w niedzielę powinien być odcinek. Myślę, że do końca roku widzowie może uda się zrobić daily, bo ja mam wjechać w góry i nie wiem, jak te odcinki po prostu będą wychodziły tak naprawdę, bo jest Sylwester w górach, także ja wrócę dopiero do domu e, bodajże gdzieś drugiego na noc, czyli na trzeciego już odcinek nagram, gdzieś tam stycznia, już wam mówię o styczniu. Także to jest około dziewięć filmów w parę dni. Może się uda to ogarnąć, może się nie uda tego ogarnąć, jak na razie systematyczność jest, e, także jest dosyć dobrze. Jedziemy do biogazowni. Tak jak mówię, na razie tutaj nie widać, żeby on się kwapił do tego, żeby nam oddać to faktycznie. Czekajcie, tędy nie będę jechał przez te drogi polne, bo taką maszyną to lepiej jechać sobie asfaltówką na spokojnie.
Dobra, no i lecim. Wczoraj ogólnie z młodym nagraliśmy Q and A, ale powiem wam, że przy montażu, bo tam na filmie wam mówiłem, że myślę, o około dwadzieścia minut wyjdzie. Naprawdę te odpowiedzi na pytania były dosyć sensowne i wyszło tego filmu dwadzieścia sześć minut. Także dosyć sporo. Tutaj widzicie pole już przygotowane do zasiewów, tu siewy to będą na wielką skalę robione, trzeba będzie po materiały siewne gdzieś też jeszcze na pewno pojechać, żeby to kupić najprawdopodobniej w Big Bagach, coś mi się wydaje, że to będziemy robić. No i tak jak mówię, zostanie nam jedno pole do agregatowania i siewy. Tyle. No jeszcze oczywiście wykopać kartofle, też będziemy kombajn wynajmować, do buraków też będziemy wynajmować, bo nie będę inwestował w jedno pole, chyba że więcej buraków sobie mm, ogarniemy na przyszły rok, to wtedy jak najbardziej, no ale na razie jeszcze nie, bo młody tam nie może się doczekać tej akcji z ropą, czyli oczywiście kombajnem do buraków. E, także tak to widzowie będziemy dziś ogarniać. No i kwestia właśnie poprzedniego odcinka, będzie jeszcze drugie Q and A w tym roku, żeby odpowiedzieć na drugie, nie wiem, drugie pięćdziesiąt procent pytań. Nie wiem, ile tych pytań jeszcze zostało, ale było ich naprawdę sporo. Też znając życie, ja tam porobiłem screeny, ale najprawdopodobniej one się będą powtarzać, bo sporo jest takich pytań po prostu, które, które gdzieś tam są, ile masz lat, czy coś takiego. Ale widziałem też parę pytań sensownych, także kolejne Q and A wyjdzie około też dwudziestu minut, to będziecie mieli fajne, e, gdzieś tam Q and A na koniec roku, moim zdaniem. E, dosyć może przydatne, może nie, zależy kto obejrzy, to będzie najprawdopodobniej dużo rzeczy wiedział o nas, a kto nie obejrzy, to będzie dalej prawie nic nie wiedział. Patrzcie, no ten zestaw klasa jest przepiękny. Jest taki kozaczek, też jak jechać gdzieś na usługi, e, dosyć szybko to wszystko się dzieje, jeżeli chodzi o jazdę. I jadę na biogazownię. Ogólnie biogazownia ma opcję wypożyczania tego, później można się dogadywać, jeżeli tutaj chcecie na przykład kiszonkę przywieźć, e, czy jeżeli chcecie nawet i sieczkę do nich przywieźć, to oni też sobie zrobią z tego kiszonkę. Mm, jeżeli chcecie w ramach usług to na przykład sobie, e, gdzieś tam zrobić, ale koszty wynajęcia tego, jeżeli bierzecie pod uwagę własne koszty paliwa, nie są, nie są przeogromne, tak Wam mogę to wytłumaczyć, także ja jestem zadowolony, wcale aż tak dużo nie zapłaciliśmy. Dobra, weźmy sobie, opuśćmy, żeby to było przygotowane. No i przelewik się zrobi i moim zdaniem akcja kiszonka takim zestawem dużo szybciej przebiega niż, e, przykładowo, e, tym Forschmidtem, bo Forschmidtem no to całkiem była, e, porażka. Się tepnę od razu, widzowie, do mojego ciągniczka, który jest już przygotowany. To jest największy agregat. Czy pole jest duże do zrobienia? Nie za bardzo. No i będziemy obserwować, czy tu ten Mercedes po prostu doprowadzi go. Miał czas do dwunastej. dwunastej jeszcze nie ma, ale będzie za pół godziny dwunasta. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Ja się powiem Wam, że nie mogę doczekać, aż w końcu będę jeździł Mercedesem. Wiem, gdzie on mieszka, także tutaj też nie będzie problemu. Jeżeli Coś się, no w sumie on miał czas też, żeby, nie wiem, uciec albo się wyprowadzić, nawet za granicę uciec. Tego czasu miał naprawdę co niemiara, ale myślę, że takiego czegoś to raczej by nie zrobił. Chyba oczywiście, bo nie wiem, nie wiem jak to będzie wyglądało. To całe życie z tym Mercedesem. Może trzeba będzie zacząć życie bez Mercedesa. Dobrze, młodego Lamborghini. Zapomniałem bramy zamknąć znowu. Trzeba to bramę zamykać. Te kamery sobie cały czas sprawdzać, bo kamery mam zamontowane, widzowie. I tu już na gospodarstwie, teraz jeszcze kamery dołożyłem z tamtej strony, także gospodarstwo jest calutkie monitorowane, także nic złego się nie stanie. Na sto procent tutaj. A tu jest ogólnie wszystko po rzepaku, najprawdopodobniej, tak. Także tak jak Wam mówiłem, widzowie, wcześniej, nie jest to jakiś przeogromny kawałek pola, mi się zdaje, szybko go uda się zrobić. No i dwunasta gdzieś zajedziemy sobie na gospodarstwo, żeby zobaczyć dla pewności, jak to tam wygląda. Ja sobie wezmę go, zresztą z tej perspektywy też można to zrobić. Dobra. No i mamy, i możemy sobie lecieć teraz w tamtą stronę. On w ogóle wkręci się mega na obroty, ten ciągnik, ale on sobie powinien na spokojnie dawać radę. Powiem Wam, że tutaj lepiej idzie niż na przykład, bo tą maszyną też i ogólnie po orce robiliśmy te wszystkie prace polowe, żeby to wszystko było ładnie zrównane, to robiliśmy właśnie po orce. Także na orce to ciężej sobie radził, jak najbardziej, bo, bo było ono na glebie i to się trochę kopało, bardziej podmokło. Tutaj na takim ściernisku z takim zestawem on leci dosyć fajnie. Jest dziesięć, no dziesięć na godzinę, czyli tak chyba, chyba optymalnie. Ja sobie tak czy siak krańce będę robił. Zrobimy troszeczkę inną technologią teraz, jeżeli chodzi o robienie tego pola. Można było robić to na G P S-ie. No ale my oczywiście G P S-a nie mamy, można było sobie to opuścić i robić nawet i dookoła. Ale też czegoś takiego nie będziemy robić. My sobie to zrobimy standardowo, widzowie, po swojemu. Tu sobie opuściłem. Ja sobie będę chyba jeździł dookoła. Długo nie powinno nam zejść na tym polu. To jest akurat, w tym momencie jest to chyba jedno z najmniejszych pól, jakie mamy u nas na gospodarstwie. No wiadomo, jeszcze to pole przy gospodarstwie z kartoflami, ale tego akurat nie liczę. Bardziej, bardziej liczę te pola, na których nie było buraka ani mm, kartofla, no bo łąki, łąki też do tego oczywiście nie będę wliczał, tylko właśnie wliczamy bardziej rzeczy związane, których były zboża, rzepaki, czy też właśnie kukurydza. E, tam co dokupiliśmy ten kawałek. Tutaj można było dokupić właśnie tamto, co jest przy praktycznie tym starym P G R-ze.
Ale powiem wam tak, zabijcie mnie, a wam nie powiem, do kogo to należy, nie wiem, z kim to gadać, żeby coś takiego kupić. Też jak na razie pieniędzy nie będziemy wydawać na nowe kawałki, bo i tak jest dosyć większe to gospodarstwo. Poszerzyliśmy gospodarstwo, powiększyliśmy tak po ludzku mówiąc. Kupiliśmy nowe kawałki pól, popołączaliśmy te nowe kawałki pól, kupiliśmy nową łąkę, kupiliśmy pole koło kościoła, e, praktycznie tam w lasku. Także tego naprawdę w tym, w tym roku po tych żniwach to naprawdę udane były. Udane były żniwa, dużo pieniędzy zostało zarobione, dużo pieniędzy zostało zainwestowanych, bo wiecie, kupno tych Mercedesów to i tak wiecie, w leasing i Lamborghini to za bardzo nas nie interesuje, bo tam masz ratę miesięczną i płacisz sobie co miesiąc. Także to jest fajnie rozłożone, ale na przykład kupno pola, no to ja bym nie powiedział, że zakup pola no to jest wydanie pieniędzy na darmo, tak samo zakup ciągnika, to też nie powiedziałbym, że to jest wydanie pieniędzy za darmo, bo mimo wszystko to jest jakaś tam w pewnym stopniu inwestycja, która powinna, powinna się zwrócić, powinna się zwrócić, raczej na pewno się zwróci. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby to się nie zwróciło, że ciągnik sobie większy kupiliśmy. On ma troszeczkę większe spalanie, no ale też i pracuje, wiecie, z większymi maszynami, także za tą ropę może idzie trochę więcej, ale szybciej te pola są robione. No patrzcie, ja tu robię sobie, o, kółeczko, mam chyba, nie wiem, tutaj osiem metrów bodajże szerokość roboczą i zaraz zrobimy trzy objazdy dookoła i pół pola nie ma, a tak to byśmy robili tym John Deere'em i tą chyba pięciometrówką, no to przecież ile by to zeszło. Nie wiem, czy to łapię mi po całości, bo nie mam pojęcia, czy ja widzowie dobrze jadę z tym, bo się nie obracam do tyłu, no ale dobrze jechałem, dobra. I patrzcie, przejechane tylko, no, dwa kółka są zrobione. Dlatego szybko tak wszystko idzie teraz na gospodarstwie. Jakbyśmy mieli trzymać te malutkie maszynki na takie kawałki pola, to by się nie opłacało nawet pola dodatkowego kupować, bo czy my byśmy to obrabiali. Pewnie John Deere albo New Holland gdzieś tam się kiedyś pożegna z nami, może na przyszły rok. Kombajny też mamy dosyć fajne, ogarnięte. Przyczepy też są dosyć spoko, można było coś większego jeszcze ogarnąć. I nie wiem, właśnie zobaczymy, jak w tym roku będzie z burakami, ale bo w tym roku chyba będzie gorzej z burakami, widzowie, jeżeli chodzi o ceny. No to jeżeli w tym roku będzie gorzej, to za rok powinno być lepiej, czyli można było zainwestować w większą ilość buraków, no nie? To też myślę, że nie byłby aż taki głupi pomysł, żeby w buraki bardziej pójść. Albo to pole, co mieliśmy kukurydzę, bo też trzeba zmieniać oczywiście, gdzieś tam, jeżeli siejecie tutaj raz na przykład to, no to za rok pasowałoby zasiać co innego. No to jeżeli tutaj byśmy dali buraki i na jednym polu tylko i wyłącznie mieć buraki, no to z takiego kawałeczka naprawdę dużo by tego było. Tak zwanego pana buraka. No bo kartofle, no to gdzieś tam przy gospodarstwie teraz sobie damy znowu co innego, na pewno nie będzie tam kukurydzy.
Hmm, tylko... Też nie, nie wiem, nie wiem. Nie będę wam na razie tłumaczył, widzowie, bo ja nie wiem, co tam jeszcze będę siał. Jakoś te pola trzeba ładnie zagospodarować. Na razie rzepaki sobie posiać, później e, pszenica, jęczmień, owies, może soi trochę w tym roku też machniemy. To też by było spoko. Tam chyba nie będę dojeżdżał tego malutkiego skrawka, nie będę zawracał, jak nie załapało, to już trudno się mówi. No i widzowie, jeszcze zrobię jedno kółko i sprawdzimy, czy jest Mercedes, bo zaraz będzie równa dwunasta, no to akurat zrobię kółeczko. I po tym kółeczku bym sobie pojechał na gospodarstwo. Byśmy sobie zobaczyli w sumie, no czy stoi. Nie wiem, niech ma te pięć minut powiedzmy opóźnienia, już mu dajmy, ale nie może mieć czegoś takiego, że tu nie wiem, będziemy czekać do jutra na ten samochód, bo ta, takiego czegoś nie było zawarte w umowie <laughs> słownej, może i słownej, ale w umowie mimo wszystko. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, lecim kółko. Ostatnie, widzowie, i lecim zobaczyć. Muszę tako robię w sumie sobie dobrze, zawracam teraz, bo takie kawałeczki tutaj na raz może nie wezmę w co niektórych miejscach, chociaż jak się może człowiek postara, to może akurat e, się uda to zrobić. Tu sobie przejedziemy. Zrobimy już takie kółko troszeczkę. O, proszę, dobra. No tą górę to poprawić to też jest, pamiętajcie widzowie, chwila, moment. To zaraz będziemy mieli też to ogarnięte. Nie wiem, czekać tam traktorem dzisiaj po prostu... Czy po prostu nie przejść. Chyba się przejdziemy w tamto miejsce. Chyba to będzie najlepsza opcja. Jak na razie. A później jak już odbierzemy sobie ten samochód, no to skończymy sobie to pole robić. I mamy, jeżeli chodzi o akcję agregatowanie, akcję talerzowanie, akcję przygotowanie pola pod siewy, mamy wszystko ogarnięte. Wapno dane, gnój dany. Dobra, ja sobie go zgaszę w chwili obecnej. Niech sobie stoi i sobie chwilę odpocznie, a ja lecę, pędzę na gospodarstwo. No i tak sobie widzowie człapię przez tą wieś, człapię, człapię. Ha, jest! Zero, nikogo nie ma, nikt nie stoi przy nim. No elegancko. Jest pan Mercedes. O, haczek w wersji tej lepszej. O, maseczkę mogę wam pokazać. Wszystko przyciemnione, szybki. Piękna sprawa. Jest Mercedesik, jest Mercedesik, widzowie. Czyli kurde, jednak z mafią da się dogadać. Na spokojnie da się dogadać z mafią. W sumie gorzej, jeżeli czekajcie. Co to? Coś, to bomba? Bombę mi podłożyli. Widzowie, widzieliście ten skra... Ja stamtąd wysiadam. Ile tam było? dwadzieścia ile? To było dwadzieścia parę sekund, widzowie. Ja pierdzielę, spierdzielamy stąd.
Co jest teraz? Ja nie wiem, co ja mam zrobić, widzowie. Pierwszy raz mam do czynienia z takim czymś jak bomba. Nie wiem, gdzieś idę, idę jeszcze dalej, widzowie. Schowam się tu za belkami, nie wiem, jaki to ma rozrzut w ogóle, jak coś takiego porządnego podłożyli. Zaraz to za wybuch walnęło. To przecież to na całość wieś było słychać praktycznie. To jakiś mocny ładunek musieli dać. Czekajcie, widzowie, zaraz zobaczymy, co tam w ogóle jest. Bo ja nie wiem, czy jeżeli był taki ładunek, coś z tego Merolka mogło zostać cokolwiek. Pożar jaki, ale to zaraz się wypali pewnie, ale... Ale gorąco daje, kurde, jeżeli to jakieś niewypałe jeszcze, co to zaraz jeszcze... Pa, ale tym się nic nie stało. Tu nawet szczątków nie ma, to na malutkie kawałki się to porozlatywało najprawdopodobniej. Patrzcie, jakie tu jest ciemniejsze, jakieś od spalenizny, Boże. Żeby te gałęzie się zaraz nie zajęły. Ale jest tego trochę, kurde, no nic mi nie zostało z Mercedesa, widzowie. Jak to bombę podłożyli. I co ja teraz mam zrobić? Jedziemy do niego. Jedziemy, widzowie, do niego, tak nie zostawimy tej sprawy. Jedziemy pod jego dom i zaraz zobaczymy. Kurde, trzeba było sobie broń jakoś chociaż kupić. Teraz jechać tak na sucho to też tak trochę bez sensu, no ale zobaczymy. Co oni tu, co oni, co oni tu w ogóle wykombinowali, że... Nawet jakbym tą bombę, jak ona była przymocowana, nie... Znaczy, może bym zdążył ją wziąć i wyrzucić. Kurde, tutaj nie pomyśleliśmy troszeczkę. Można było coś takiego zrobić i wtedy by był spokój. No bo co, no byśmy ją wyrzucili gdzieś dalej. Sami widzieliście, no... Rozwaliła samochód na drobny mak, ale... No nie była, nie wiem, jakoś bocznych samochodów nie uszkodziła wcale. Czy on to nie zwalnia w ogóle, ten samochód młodego? Cały czas, widzowie, wciskam, żeby on zwolnił, ale nic się kompletnie nie dzieje. Dobra, jedziemy tą stówą cały czas. Doigrał się, nie wiem, jakoś zemstę będziemy szykować. Na pewno nie zostawimy tego tak w spokoju. Bo tutaj czegoś takiego po prostu... No nie może być, nie może być. No nie wiem, ale tu nikogo, ktoś, albo to było... No ale to było po prostu, że czas odliczało, no ale skąd on wiedział, kiedy ja wsiądę? Tam było trzydzieści, później potrzebne dwadzieścia, to może on to się ruszyło, jak ja tylko wsiadłem z samochodu, jak drzwi otworzyłem. trzydzieści sekund to byśmy zdążyli... dziesięć sekund to byśmy zdążyli ją daleko w sumie nawet wywalić. Raz, dwa, trzy... Ale to strach wziąć do ręki, jakby to było źle zaprogramowane i by wybuchło nam w rękach. Z drugiej strony. Jedźmy do nich. Wiem, gdzie Mercedes stał wcześniej, także nie ma, widzowie, problemu żadnego. Obczaimy sobie ten domek.
Jedziemy. Tutaj będzie w prawo. Jak dobrze pamiętam. O. I tutaj jest ta stodoła i ten dom. Nie ma, nie ma tego, tego samochodu Mercedesa, tego innego, co oni mieli. Tej B, czy, czy to B M K była niebieska? Tu jest w ogóle ktoś? Widzowie, nikogo nie ma przecież. Pozamykane wszystko. Tutaj tak samo pozamykane. Tędy nie przejdę tak czy siak. Nie wiem, będę pukał w te drzwi, może ktoś wyjdzie. Tu samochód, no ale to niemożliwe, żeby taki samochód był ich. Tu stał, no przecież stał Mercedes, czy tam B M K jakaś niebieska, stało coś takiego, taki drogi bardzo samochód, co wjechali do mnie, przecież on zabrał ode mnie samochód. Tu stał Mercedes, co już go nie mam, bo wybuchł po prostu. No, tu nic nie widać, pozasłaniane okna. Się będę skakał jak małpa całe życie i po oknach patrzył. Otwierać! Otwierać! Widzowie, ogólnie to wygląda, jakby tu kompletnie nikt nie mieszkał. W sumie tak na logikę, jak postawił samochody w opuszczonym miejscu, zmylił nasz z tropu. My pomyśleliśmy, że on tutaj mieszka. A tak naprawdę to nikogo nie było. No nie, no niemożliwe, no ale to no musiał gdzieś wiedzieć o tym miejscu. A co, daleko by mógł uciec? Ach, teraz widzowie to już całkiem. Trzeba było go, nie wiem, pobić albo nie wiem, co, cokolwiek trzeba było zrobić, aby tylko nie dopuścić do takiej sytuacji. Teraz to sobie można szukać, nie wiem, gdzie sobie można szukać. Zero pomyślunku z naszej strony. Ja nie jestem w stanie, widzowie, teraz nic zrobić. Albo, nie wiem, jakoś zacznę poszukiwania jego domu. Popytam może ludzi jakoś na spokojnie. Ja mu zniszczyłem trochę samochodu, zakopałem go w dole tak lekko w sumie. On mi wysadził w powietrze samochód. Nie jesteśmy kwita i nie będziemy. Trzeba tę sprawę doprowadzić do końca. Po prostu, no ja tutaj nie widzę, nie widzę kompletnie innej opcji niż zemsta.
Tylko co dalej my możemy zrobić? Dom mu zniszczyć? Może czołg uda się wynająć? Jakby czołg udało mi się ogarnąć, widzowie, to moim zdaniem by był super odcinek by był, jakby się <laughs> udało czołg wynająć, bo czołgiem na pewno jakieś szkody byśmy tam narobili i myślę, żeby się nauczył, żeby już jednak mimo wszystko ani nie grozić, ani nie wysadzać w powietrze samochodu. No a na dzisiaj to było na tyle. Samochodu już tego nie, już tego nie odzyskamy, to nie jak tak z maluchem, że można sobie poskładać. Tu już wszystko jest, widzicie, na szczątki się po prostu rozpadło i tyle z tego zostało. Dzięki za uwagę i do jutra.